Witamy Cię w podcaście TIRSPED na Fali. W trakcie spotkań z naszymi gośćmi będziemy omawiać trendy, wyzwania i najistotniejsze tematy z branży T S L. TIRSPED na Fali to Twoja audycja o T S L.
Cześć, witaj w kolejnym odcinku TIRSPED na Fali. Dzisiaj są z nami z dawna oczekiwani goście, przedstawiciele firmy M S C w Polsce. M S C to największy armator na świecie z najkrótszą historią. Działa w stu pięćdziesięciu pięciu krajach, gdzie ma sześćset siedemdziesiąt pięć biur i globalnie zatrudnia dwieście tysięcy osób. Są znani z tego, że są armatorem w transporcie morskim, są właścicielem terminali, a także są właścicielem statków wycieczkowych, tak jak M S C Cruises oraz luksusowych wycieczkowców Explora Journeys. Dzisiaj naszymi gośćmi są Marta Włoczewska, która jest Trade Directorem. Cześć Marta.
Cześć, dzień dobry. Dziękuję bardzo za zaproszenie, bardzo mi miło.
Oraz Paweł Manista, który jest Sales Directorem właśnie w M S C Polska. Cześć Paweł.
Cześć, dziękujemy za zaproszenie.
Pytania będzie zadawała Agnieszka Gawlik, która jest dyrektorką działu logistyki morskiej w TIRSPED. Także możemy zaczynać, a ja jeszcze Was raz podziękuję za udział w audycji i za Wasze przybycie.
My również dziękujemy.
Bardzo się cieszymy, że dołączyliście do naszych grona gości zaproszonych do naszej audycji, naszego jednego z partnerów strategicznych, największego armatora na świecie. Cieszę się, że będziemy mogli waszą historię, o waszej działalności, o poczynaniach opowiedzieć naszym klientom i wszystkim osobom, którzy będą oglądali ten film, lajkowali, więc zachęcam wszystkich. Miło was tutaj zobaczyć.
My również.
Spodziewamy się, czeka nas naprawdę fajny odcinek.
Tak jest.
Zadajemy pytania, startujemy. <laughs>
Dokładnie. Zaczynamy od samego początku, czyli tak naprawdę to, co najbardziej mnie fascynuje, czyli jak pasja łączy się z wizją i wychodzi M S C.
No, historia powstania M S C jest, jest faktycznie piękna, jest czymś, o czym mówimy, lubimy opowiadać. Od pierwszego statku M S C Patricia, który kapitan Gianluigi Aponte wspólnie z żoną kupili w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Na przestrzeni tych pięćdziesięciu pięciu lat M S C urosło do potęgi, do pozycji największego armatora kontenerowego na świecie, zachowując, co najważniejsze, ten family spirit i po dzień dzisiejszy będąc firmą rodzinną, firmą, która, e, która tą rodzinę ma w D N A takim wewnętrznym, ale też firmą, która w sposób przez rodzinę jest cały czas kierowana i jak firma rodzinna funkcjonuje, funkcjonuje na co dzień mimo swojej wielkiej skali.
No to faktycznie, to pięćdziesiąt pięć lat to jest naprawdę mało, bardzo krótki okres czasu, jak na tak dużą firmę.
Piękna historia, czyli krótki okres czasu. Czyli zaczynamy od jednego statku, a w chwili obecnej?
A w chwili obecnej mamy dziewięćset statków kontenerowych, które zawijają do pięciuset dwudziestu portów, terminali na całym świecie.
I jaki to jest zakres usług w chwili obecnej przez Was świadczony?
Em, Grupa M S C to, to tak naprawdę nie tylko transport kontenerowy. Ty y, zaczęłaś, Karolina, em, od, od tych naszych spółek dywizji.
Mhm.
Faktycznie poza transportem kontenerowym posiadamy spółkę T I L, która zarządza terminalami kontenerowymi. Posiadamy spółki Medlog i Medway, które zajmują się transportem e, lądowym, całą logistyką lądową w zasadzie. E, posiadamy spółkę MedTag, która posiada holowniki. Oprócz tej dywizji, którą nazywamy cargo, mamy dywizję pasażerską, którą tworzą dwie linie pasażerskie. To jest M S C Cruises, to jest świeża w branży spółka Explora Journeys, która oferuje wycieczki statkami o standardzie hotelu pięciogwiazdkowego.
Mhm.
To są również dwie linie promowe oraz również od stosunkowo niedawna kolej szybkich prędkości Italo, która oferuje przewozy pasażerskie. Ale poza tą działalnością związaną z morzem, z logistyką, z transportem, grupa M S C to również fundacja M S C Foundation oraz MedClinic, czyli spółka, która, która jest siecią, międzynarodową siecią szpitali i klinik zdrowotnych.
O proszę, czyli zakres usług bardzo szeroki, bardzo.
Bardzo szeroki.
Szeroki.
Nie ograniczamy się.
Jeżeli nie ograniczamy się. Jeżeli od tego ogółu byśmy przeszli do szczegółu, czyli do tego, co, co my jako M S C oferujemy w Polsce, no to poza tym naszym core biznesem, czyli transportem morskim, w Polsce oferujemy również transport lądowy, zarówno trakowy, jak i transport intermodalny, w tym trzy autorskie serwisy kolejowe w rejony Śląska, Dolnego Śląska oraz Podkarpacia. Posiadamy własną agencję celną, która w roku ubiegłym zdobyła certyfikat A E O, także wachlarz usług, które świadczy, jest już teraz bardzo szeroki. Agencja działa oczywiście pod marką Medlog jako agencja niezależna. E, świadczymy usługi związane z cross-staffingiem oraz usługi związane z formowaniem kontenerów. Te z kolei dedykowane są transportom ponadgabarytowym e, oraz project cargo.
Mhm.
E, naturalnie mm, wokół transportu morskiego świadczymy również usługi tak zwane value added services, w tym usługi ubezpieczenia. Zarówno ubezpieczenie takie konwencjonalne, czyli mamy podpisaną globalną umowę z dużym międzynarodowym brokerem ubezpieczeniowym, jak i własny produkt ubezpieczeniowy, którym jest Extended Protection.
E, I będąc przy transporcie morskim znowu, warto wspomnieć o może nie tyle usługach, ale nowych możliwościach, które stworzyliśmy dla naszych klientów poprzez zakup nowego typu kontenerów. Czyli na przestrzeni ostatnich dwóch lat powiększyliśmy flotę kontenerową o kontenery, których wcześniej w naszej flocie nie było, a na które klienci zgłaszali zapotrzebowanie. Są to kontenery specjalistyczne, takie jak open topy podwyższone. Są to flat racki podwyższone, które na wielu trade'ach mają kluczowe znaczenie, ale co najważniejsze i z kolei najświeższe, to kontenery czterdziestopięciostopowe pallet wide dedykowane do transportów short sea.
Czyli tak naprawdę tutaj jesteśmy otwarci również dla naszych klientów na transporty U K, Hiszpania. Zapraszamy.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Ale tak chciałam jeszcze wrócić do sytuacji agencji celnej.
Mhm.
Czy to nie jest tak, że wchodzicie w buty spedycji? Czy jesteście naszą konkurencją? Czy mamy się czuć zagrożeni?
Zdecydowanie nie. Jak wiecie, w Polsce jest kilkaset firm spedycyjnych. Ja dokładnej liczby nawet nie pamiętam. Może jedna trzecia tych firm posiada własne agencje celne. I te firmy nie skorzystają z usług naszej agencji celnej. Natomiast cała pozostała grupa, te dwie trzecie, to są spedycje, które agencji celnych nie posiadają i albo będą posiadać kiedyś, albo nie chcą ich posiadać. I to dla nich stworzyliśmy usługę agencji celnej, to dla nich tak naprawdę zbudowaliśmy niezależną agencję celną w odpowiedzi na ich potrzeby, na ich głos i to oni też są naszymi głównymi klientami w tym produkcie celnym. I wracając do tych usług, które świadczymy, usługi formowania flatracków to też są usługi, które my oferujemy przede wszystkim firmom spedycyjnym. Nie każda firma spedycyjna posiada własny plac w okolicy portu. Nie każda firma spedycyjna posiada wiedzę, jak to formowanie zorganizować.
Mhm. No tak.
My z kolei mamy wiedzę, możliwości, mamy współpracę z terminalami i to powoduje, że dla firm spedycyjnych możemy tak specjalistyczne usługi oferować i oferować je nie tylko w Polsce, ale też oferować je w wielu, wielu innych krajach.
Czyli dla każdego miejsce na tym rynku się znajdzie.
Dokładnie tak.
Słuchajcie, ym, tak naprawdę to y, prześledziłam sobie, y, jakby mówiąc o wielkościach statku. Na przełomie dwutysięcznego roku mieliśmy osiem tysięczniki, osiem tysięcy sześćset T E U zabierały. W chwili obecnej, przypomnij mi, jaki macie największy statek?
Największe nasze statki to są statki klasy Michel Cappellini, czyli to są statki o pojemności przekraczającej dwadzieścia cztery tysiące T U i długości czterysta metrów.
Czyli tak naprawdę dwa, dwadzieścia lat, a trzykrotność wielkości.
Tak, dokładnie, ale co, co warto, o czym warto wspomnieć, te statki poza jakby wielkością, no ich przewagą jest zaawansowana technologia związana z ograniczeniem śladu węglowego.
E, to są statki, które, mm, które ze względu na swoją skalę powodują, że my jako transport w mniejszym stopniu e, przyczyniamy się do, e, do generowania dwutlenku węgla.
A czy myślisz, że na przełomie kolejnych dwudziestu lat te statki znowu podwoją, potroją swoją wielkość? Czy to jest możliwe? Gdzie jest granica możliwości tak naprawdę?
Granica.
Bo zawsze się zastanawiam przy, w samolotach, jak to wygląda w przypadku statków.
E, odpowiadając na to pytanie, musimy spojrzeć szerzej, bo tak naprawdę statek to nie jest, może jest głównym ogniwem tego łańcucha, którym, którym jest supply chain, ale nie jest jego jedynym ogniwem.
Mhm. Mhm.
To, jeśli mówimy o barierach, o limitach, to je tworzy wszystko to, co mamy wokół statku. Terminale, e, porty, drogi, to one tak naprawdę wyznaczają limity. E, natomiast też trochę przewrotnie. E, człowiek od zarania dziejów przesuwał bariery i trochę jest to w, w naszym D N A.
No właśnie.
I tak samo w sporcie, tak samo w biznesie to przesuwanie barier następuje i myślę, że jak całe, wszystkie te ogniwa tego łańcucha dostaw będą się rozwijać, będą stwarzać możliwości na to, żeby były i większe statki, i większe terminale, i większe porty, i drogi, które to wszystko obsłużą i wywiozą.
Jak będzie wyglądać przyszłość dla tego biznesu? Bo w chwili obecnej jesteśmy, mówimy o zmianach takich globalnych, tak? Zmianach w serwisach armatorskich. Maersk wychodzi z serwisu z M S C. M S C staje się niezależnym partnerem na rynku. Mówimy takiej o wielkiej i możliwościach, i odpowiedzialności. Jak to wygląda?
Yy, tak. Niewątpliwie rok dwa tysiące dwudziesty piąty to jest rok przełomowy dla naszej branży. Dotychczasowe alianse przestają mieć, przestają mieć miejsce. My jako M S C zakończyliśmy naszą współpracę z Maerskiem w ramach Sojuszu dwa M. Tworzymy niezależną, konkurencyjną sieć połączeń między Dalekim Wschodem a Europą. W sumie nowa sieć połączeń, jaką oferuje M S C, to trzydzieści cztery połączenia na pięciu najważniejszych trade'ach łączących Far East z, ze światem tak naprawdę. Daje nam to niewątpliwie możliwość lepszego dostosowywania naszych usług do zmieniającego się tak dynamicznie w ostatnich latach rynku.
A co chcecie zmieniać w tych swoich usługach i w jakie kierunki chcecie uderzać?
Tak naprawdę serwisy same w sobie w dużym stopniu pozostają niezmienne pod kątem linii, jakie obsługujemy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o, o Polskę, o to, co się będzie działo tutaj na naszym rynku, to w ramach nowej sieci wprowadzamy dwa kluczowe serwisy, które będą zawijały bezpośrednio do Polski. Jest to serwis Albatros i serwis, i serwis Britannia.
Serwis Britannia jest serwisem, który jako jedyny na rynku oferuje unikalne, bo bezpośrednie połączenie z portem w Gdyni. Jest to niewątpliwie przewaga, że jest to połączenie bezpośrednie, co daje naszym klientom większe możliwości rozwoju swoich wolumenów również z tego portu, zarówno w imporcie, jak i w eksporcie. Na serwisie Britannia oprócz bazowych chińskich portów, takich jak Ningbo czy Szanghaj, mamy również bezpośrednie połączenie z Vung Tau, co też niewątpliwie dla części waszych i naszych klientów będzie, będzie atrakcyjnym połączeniem. Serwis Britannia również oczywiście zawija do Gdańska. To jest ten serwis, który będzie w obydwu polskich portach. Natomiast serwis Albatros to serwis, który zapewnia bezpośrednie połączenie z Gdańskiem. Tutaj również mamy porty chińskie i jest bezpośrednie połączenie z Korei, które też niewątpliwie jest unikatowe i transit time, jaki oferujemy na tym, na tym kierunku, będzie dla waszych klientów atrakcyjny. Także poprzez wprowadzenie tych dwóch serwisów myślę, że nadajemy Polsce dosyć dużego znaczenia w naszym regionie. Dwa bezpośrednie zawinięcia to, to naprawdę dużo patrząc, patrząc na nasz rynek, więc możliwości rozwoju dla importu z Dalekiego Wschodu, ale nie tylko, są ogromne w tej chwili.
Mhm. Dla naszych klientów transit time ma znaczenie. Wielokrotnie to podkreślają w trakcie spotkań. Co w tym zakresie jesteście w stanie zrobić?
Tak, nasi klienci na pewno mogą liczyć na bardziej konkurencyjne rozwiązania transportowe. Kluczową zmianą jest przejście na niezależną sieć, co w praktyce daje nam pełną niezależność operacyjną, szybkie podejmowanie decyzji, bardziej sprawne zarządzanie flotą czy też, czy też sprzętem. M S C oferuje największą liczbę bezpośrednich połączeń między Azją a Europą, jaka jest w tej chwili oferowana na rynku. I tak naprawdę sam fakt, że te połączenia są bezpośrednie, już w dużym stopniu pozwala na skrócenie transit time'ów. Zwłaszcza biorąc pod uwagę kongestię, która w tej chwili ma miejsce w Europie, w związku z czym każdy dodatkowy przeładunek w dowolnym porcie europejskim, bo w tej chwili praktycznie nie jestem w stanie wskazać portu europejskiego, który kongestią nie byłby dotknięty, to każdy taki przeładunek to jest dodatkowy czas, jaki statek spędza w porcie i de facto wydłuża mu to transit time, bo często zdarza się, że na samo wejście do portu statki muszą po prostu czekać.
Dodatkowo nowo otwarty terminal T trzy w Gdańsku, Baltic Hub, jest dużym krokiem rozwojowym, jeżeli chodzi o zarówno Gdańsk, jak i M S C w kontekście obsługi naszej floty. czwartego kwietnia miało miejsce pierwsze zawinięcie statku M S C w ramach nowego serwisu Britannia. Był to statek M S C Rose, który został obsłużony na terminalu T trzy z sukcesem. Jest to symboliczny początek nowej ery, nowego, nowego serwisu do Polski z Dalekiego Wschodu. Infrastruktura, która pojawiła się na T trzy, niewątpliwie pozwala nam na rozwój wolumenów. Jak wiecie, wolumeny importowe rosną z roku na rok, więc jedynie dzięki takim inwestycjom i rozwojowi infrastruktury w portach jesteśmy w stanie te wolumeny dalej budować, rozwijać i zwiększać import do Polski.
Ale mówimy o, o tym imporcie. E, tak naprawdę importem Polska stoi. Uważacie, że mamy szansę i możliwości na to, żeby jednak ten eksport zwiększać? Czy to...
Polska stała się, czy, czy staje się gospodarką, gospodarką rozwiniętą. Konsumpcja w naszym kraju ma się dobrze i rośnie z roku na rok. Oczywiście przypływ imigrantów też miał na to duży wpływ, natomiast przede wszystkim to społeczeństwo się staje coraz bardziej bogatsze. To powoduje, że kupujemy więcej, importujemy więcej. Zmieniają się nawyki, nasze nawyki zakupowe. No spójrzmy chociażby na marki samochodowe i na ilość chińskich marek, które pojawiły się na przestrzeni ostatnich dwóch lat i jak dużo jest ich na drogach. To wszystko powoduje, że import do Polski, szczególnie ten daleki, rośnie bardziej dynamicznie niż, niż eksport. I nie liczyłbym na to, że możemy spodziewać się nawet w długim okresie zachowania tutaj balansu. Import zawsze będzie większy od eksportu. Natomiast nasz eksport na przestrzeni ostatnich lat, z naszej perspektywy znowu armatora, ma się dobrze, rośnie z każdym rokiem i też z naszej perspektywy uważam, że możemy być z tych naszych eksporterów i ich działalności na arenie międzynarodowej po prostu dumni, bo polskie produkty trafiają, e, trafiają dzisiaj wszędzie e, i rozwój taki ilościowy, wolumenowy jest naprawdę zauważalny.
No to super. No, trzymamy kciuki. Mamy nadzieję, że i my, i wy będziecie się również w tym zakresie rozwijać. Jeśli mówimy o rozwoju, przenieśliście się w Gdyni w ubiegłym roku do nowego biura.
Eee, gratulujemy, bo piękna lokalizacja.
Dziękujemy.
Piękne, piękne biuro.
Natomiast ile osób w chwili obecnej pracuje w, w Polsce, w biurze Gdynia, w Warszawie?
W M S C w Polsce pracuje aktualnie nieco ponad dwieście osób i dodatkowo prawie sto osób w naszych dwóch spółkach Medlog Transport oraz Medlog Depot, czyli razem prawie trzysta osób. Posiadamy cztery biura w Gdyni. Jest to biuro portowe, jest to biuro główne M S C, biuro Medlog Transport oraz biuro Medlog Depot.
Mhm.
Oprócz tego posiadamy małe biuro, trzyosobowe biuro finansowe w Tarnowie oraz biuro w Warszawie. A w zeszłym roku mieliśmy tak naprawdę trzy przeprowadzki, bo zaczęliśmy od biura portowego, które co prawda nie zmieniło adresu, pozostało dalej w, w tym samym miejscu, ale biuro, biuro, biuro zmienili na większe i nowsze.
Mhm.
Wiosną ubiegłego roku przenieśliśmy biuro w Warszawie, w grudniu przenieśliśmy biuro w Gdyni i myślę, że jeszcze w tym roku zwiększymy to biuro gdyńskie o kolejne sześćset metrów kwadratowych. W przyszłym roku z kolei, e, przepraszam, nie w przyszłym, jeszcze w tym roku, e, planowane są dwie kolejne przeprowadzki. Pierwsza dla nas bardzo ważna to przeprowadzka Medlog Depot. Ja nie wspomniałem wcześniej o Medlog Depot, natomiast to jest spółka nasza, którą założyliśmy przed kilkoma laty, która świadczy usługi napraw, czyszczenia oraz P T I dla kontenerów chłodniczych.
Mhm.
Medlog Depot kończy inwestycje w Gdyni, przenosi się na nowy, znacznie większy plac i ta przeprowadzka będzie miała miejsce na przełomie maja i czerwca tego roku. I jeszcze w tym roku przeniesie się również Medlog Transport, który z obecnego biura przeniesie się do dawnego biura M S C na Placu Kaszubskim, jak tylko ukończymy prace remontowe i w tamtym biurze i przygotujemy je dla nich.
Mówimy o zmianach lokalizacji, kolejnych przeprowadzkach, ale jakie macie plany na ten i na następny rok?
My jako firma rodzinna pozostaniemy nieco tajemniczy w, w, w tym zakresie, natomiast Marta mówiła um, o tym, jak ważne z perspektywy tego, tego największego trade'u, um, jak ważna jest Polska z perspektywy tego największego trade'u. E, I, i ja też mogę Was zapewnić, że, że i nasze inwestycje, i nasz rozwój w latach kolejnych tu w Polsce na naszym rynku będą dynamiczne i będą zauważalne. Ale pozostawię to jeszcze niedopowiedziane.
Będziemy was
To czekamy w niepewności.
Trzymajcie kciuki.
obserwować i trzymamy kciuki, dokładnie. Ale tak wracając do tematu jeszcze ekologii, bo troszkę zacząłeś mówić odnośnie tych najnowocześniejszych kontenerowców. Coś tam powiedzieliśmy, ale jest to taki temat, który interesuje każdego w dzisiejszych czasach, więc jeśli możesz nam powiedzieć, co u was się w tym temacie dzieje.
Ja na to pytanie znowu chciałbym odpowiedzieć trochę przewrotnie, bo, bo tak, no, no, należy mieć świadomość, że cały proces ograniczenia emisji dwutlenku węgla on postępuje.
Mhm.
My przeprowadzamy retrofitting statków, stosujemy biopaliwa, oferujemy biopaliwa też jako certyfikaty naszym klientom. Inwestujemy we wszelkie technologie, które mogą pozwolić e, na ograniczenie emisji i które e, wspierają nasz target zeroemisyjności, który, e, który mm, ogłosiliśmy jako rok dwa tysiące pięćdziesiąty. Natomiast poruszając się w tym temacie ekologii, znowu przewrotnie, chciałbym zadać Tobie pytanie. Jak myślisz, ile drzew moglibyśmy uchronić e, rocznie?
O matko.
E, gdybyśmy dzisiaj e, zrezygnowali e, z tradycyjnego konosamentu na rzecz E B L-a.
Trudne pytanie, naprawdę. Mhm. Nie wiem, nie mam pojęcia, naprawdę, bo wasza skala działania i każdego z armatorów jest tak duża, nawet strzelać nie będę.
Wyobraź sobie, że uchronilibyśmy około dwudziestu ośmiu tysięcy drzew. To jest rocznie, to jest równowartość trzydziestu lasów, trzydziestu dziewięciu lasów o wielkości boiska piłkarskiego.
Au. No to jest o co powalczyć.
To jest o co powalczyć, ale to też pokazuje, że ekologia to nie tylko my, to my wszyscy, członkowie, znowu to powiem, tego łańcucha e, supply chain.
Tak, tak. Mhm.
To my wszyscy musimy się do tego dołożyć, do tej ekologii, w sensie dołożyć zaangażowania, żebyśmy mogli to środowisko chronić, bo cel też jest nasz, nasz wspólny, planeta jest naszym wspólnym celem, ale każdy z nas coś do tego wszystkiego dokłada.
Mhm. No dokładnie. M S C już sporo w tym temacie zrobiło, E B L.
Zgadza się.
Więc jeśli możesz też tutaj naszym
E B L jest w, promowany przez nas bardzo intensywnie zarówno na arenie międzynarodowej, jak i na arenie, na arenie lądowej.
klientom. Mhm.
No, każda konferencja, którą organizujemy dla naszych klientów, ten element E B L-a tam ma. I on ma szereg zalet. Zalet po stronie bezpieczeństwa, zalet po stronie oszczędności, bo tak naprawdę klienci korzystający z E B L-a oszczędzają pieniądze i to są realne pieniądze.
Mhm.
Natomiast ja chciałem tutaj ukazać wpływ tego E B L-a na to, o czym mówimy pewnie najrzadziej, czyli na ekologię. I przewrotnie pokazać, że w, jeżeli mówimy o ekologii, to musimy wszyscy się na nią, wszyscy się na nią otworzyć, również w takich rozwiązaniach, jakim jest E B L.
Dokładnie. Ale wy jesteście też otwarci na inne tematy, bo zawsze mnie pasjonuje, kiedy ludzie, którzy osiągają sukces, a niewątpliwie ludzie, firmy takie jak M S C osiągnęły niebywały sukces, potrafią się tym sukcesem też dzielić z innymi. I na tym polu też macie spore zasługi. Jeśli możesz nam tutaj zdradzić trochę.
Zgadza się. Marta nam powie.
Tak, myślę, że tutaj warto wspomnieć o tych inicjatywach lokalnych. Cały czas mówimy dużo o M S C ogólnie, ale też chcielibyśmy podkreślić, co się dzieje tutaj u nas na naszym podwórku. Więc taką naj, naj, najbardziej trwałą i regularną naszą działalnością w ramach wspierania, wspierania innych jest opieka, jaką otoczyliśmy hospicjum Pomorze Dzieciom. W ramach wspierania hospicjum co roku organizujemy aukcję wspólnie z naszymi klientami. Nie ukrywam, udaje nam się naprawdę zebrać imponujące kwoty pieniężne, które potem oczywiście w całości są przekazywane na rzecz hospicjum. Niewątpliwie wspierają jego działalność. Oprócz tych aukcji, które mają miejsce raz w roku i są takim, powiedziałabym, bardziej odczuwalnym zapewne zastrzykiem pieniędzy dla, dla hospicjum. Staramy się też regularnie to hospicjum wspierać w ich codziennej działalności, tak aby dzieci chore choć odrobinę radości w swojej codzienności zaznały. I staramy się też angażować naszych klientów, inne podmioty w tą pomoc, żeby jakby razem możemy więcej. Dodatkowo mm, wspieramy też działania sportowe, aktywność sportową. Jesteśmy opiekunem grupy Flauta Ladies Gdynia. Jest to dziewczęca drużyna piłkarska. Staramy się w ten sposób promować sport, aktywną postawę, ale też współpracę, team building, bo to wiadomo, sport, sporty zespołowe zawsze dobrze wpływają na rozwój dzieci też w tym kontekście. Jednocześnie promując piłkę nożną jako sport nie jedynie dla mężczyzn. Staramy się walczyć z jakąś taką być może wykluczeniem kobiet z, z pewnych, z pewnych sfer. Także sport, aktywna postawa, praca zespołowa to też jest coś, co lokalnie poprzez wspieranie tej, tej grupy staramy się robić.
Podziwiamy, yy, uczestniczymy.
Tak, super inicjatywy.
Naprawdę super inicjatywy.
<laughs> Fajnie, że tak i tak duża firma się właśnie wspiera też takie lokalne działania, tak?
Tak.
I zauważa, jakie są potrzeby lokalne.
Więc trzymamy za wasze działania kciuki. Dziękujemy za waszą współpracę. Zachęcamy tutaj naszych klientów również do pływania z M S C i do zobaczenia na wodach
I
I,
i
oceanach.
i, i drogach.
oceanach, tak, i drogach.
I mamy nadzieję na wspólnej fali wznoszącej, tak, tylko przed
Tak.
Dokładnie.
nami. Także bardzo dziękujemy za za rozmowę z wami, tak, za to, że zgodziliście się i mogliśmy sobie tutaj trochę o M S C z wami porozmawiać i również co się dzieje globalnie i co się dzieje lokalnie. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
To też jeszcze raz dziękujemy za zaproszenie do tego pięknego studia.
Dziękujemy. Cieszymy się.
Dziękujemy. Dziękujemy wam, że byliście z nami, że oglądaliście do końca, że wysłuchaliście nas do końca i zapraszamy jak zwykle do następnych odcinków.
A będzie się działo.
Dziękujemy, że słuchasz tego podcastu. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, to oceń nas w swojej aplikacji Spotify. Zapraszamy do kolejnych odcinków.